Ej, kurwa, któż to znowu? Pierdolę. Ej, Włodek? Cóż on, kurwa, w niedzielę chce? No, cześć, Włodziu, co tam? A, no wróciłem dopiero z kościoła i w piwnicy zamiast do pieca podłożyć, wiesz? A co tam się stało? O kurwa. No mam boskę, mam. No i na robocie widać, a tu w domu jakoś i mam, tako mało jest, to ci pożycę. No. Ale nie utniesz mu łba? Kurwa, tak żeby się wrzynyło bykowi łańcuch, ja pierdolę. Dobra, to ja idę zobaczyć, co mam i zaraz ci oddzwonię, dobra? To podejdziesz, to se weźmiesz. No, no, na razie. Kurwa, bykowi łańcuch się wrzyny. Idę. Ja pierdolę, co z oni, kurwa, zrobili z to bożko? Ujebany kurwa, dzwonię do Mirka. Coż to, kurwa? Chuj zajebny, kurwa. Ty, Mirek! Ty, słuchaj no, kurwa, bo tu Włodek dzwonił do mnie, bożki chciał powiedzieć, poszedłem, kurwa, do garażu, kurwa, tu kabel ujebany. No. Co to się stało? Jak żeś tam wszedł z kini mieli, kurwa, do czego? Kurwa, u wiertarki ty ujebany tam. Przeduzony, kurwa mać. Kurwa, boska mo, kurwa, 2 miesiące, kurwa, gwarancji nie uznają teraz. Co z tego za zlepis? Ja pierdolę, z wami to jest, kurwa. Ale słuchaj no, kurwa, to nie wszystko. Ja tu patrzę, kurwa, u góry i tu, kurwa, docierarka ma ujebany kabel. Tam, kurwa, młot ma ujebany. Co to się, kurwa, porobiło? Nie, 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 kurwa. Jak nie ty? Kurwa, do młodego się dzisiaj nie dodzwonię, kurwa. A on nie odbiera w niedzielę. To przyjdź ta jutro na szósto, kurwa. Tu, na garaż, kurwa, i ma być to wszystko poskręcane. Mnie to chuj obchodzi. Kurwa, chłop chciał przyjść pożyczyć, kurwa, i ogodą za mama, teraz co głupka mam, kurwa, robić przed nim? Pierdolę. Dobra, dobra, nara, jutro się widzimy. Kurwa, z tymi chłopokami, kurwa. Ty, Włodek, słuchaj no. Nie gniewaj się, kurwa, no ale nie mam. Znaczy się mam, kurwa, byłem, poszedłem na garaż, ale kurwa ujebany kabel, kurwa. Moje chłopoki, kurwa, ten Mirek, kurwa, z tym młodym. Wiesz co, poujebywane mu u wszystkiego kable, kurwa, ja nie wiem, co to będzie. No choćby my skręcili, kurwa, no to nie ma z czego wziąć. Bo wszystko, kurwa, patrzę, tu popukał, poupierdalane. Nie wiem, może iść do tatka, Tadek, ty widać mo Bosza, może ci pożycy. No. No sorry, co tak wyszło, kurwa zajebana, no. No na razie, cześć. Ja im tu, kurwa, pokorzę jutro.